Słuchajcie, panowie, co 5 sekund respi się losowa OP struktura z Minecrafta i naszym zadaniem jest po prostu przejść Minecrafta. I tyle. To jest jakby wszystko i
Dobra.
Dobra.
jeżeli sobie będziecie, o, na przykład tu się wioska zrespiła, tutaj mamy na przykład dwie twierdze, tutaj wszystko, więc nie wiem, czy się
Zamknij się, idziemy.
Wioska.
rozdzielamy, czy każda osoba zajmuje się jakąś inną rzeczą. To jak tam chcecie.
Ja idę do tej, bo widzę, że chcesz iść ze mną, nie idziesz.
Ej, to w sumie do wioski się nie...
No aha, dobra.
<laughs> Od razu się rozdzieliliśmy.
Narzędzia potrzebne. Admiros, idź do Kowala.
O Jezus!
Tak. Tu wszystkie rzeczy jakby, no trzeba na to uważać, bo no mogą nas zabić, nie? I powiedzmy, że nie możemy zginąć ani razu, okej?
Ta, jasne, <laughs> ani razu.
Aha, to ja nie idę do tej struktury jednak.
No nie wiem, gdzie tam chcecie, to idźcie i normalnie ten datapack działa w ten sposób, że te struktury respią się co minutę, a ja to zmieniłem, żeby co 5 sekund.
Ej, to...
Żeby po chwili był totalny syf na tym, żeby nie było wiadomo, co się dzieje po prostu.
Okej. Dobra, ja już mam obsydian.
O, masz obsydian?
Tak, mam. 6 obsydianu.
Okej, to narzędzia potrzebujemy, tylko zastanawiałem się nad jedną rzeczą, czy my będziemy mogli ogarnąć perły?
Kilof mam.
Bo...
Myślę, że tutaj znajdą się jakieś endermany.
No właśnie, nie wiem, czy jest jakaś struktura, która respi na przykład endermany.
O Jezu.
Więc jeżeli będzie taki problem, to trzeba będzie albo improwizować, albo powiedzmy, że perły pozyskamy w inny sposób, taki mniej, powiedzmy, mniej legalny. Gdzie wy jesteście?
Ja nie wiem.
Ja w wiosce zwiedzam jakieś takie ruiny jakby.
Aha. O,
Ty, to jest twierdza chyba.
Ja chciałem iść do tamtego różowego, to mnie strzeliło jakimś dziwnym i zacząłem lewitować.
a, no tak, NCity, tam jest chyba litra i ten skrawek, Mati, w którym byłeś, to tam jest portal do Endu już. I chyba Admiros też tutaj jest.
A, to ja tam nie wszedłem.
No, więc uważajcie, polecam na początku rozwalone portale i wioski, bo tam dostaniecie najlepsze rzeczy.
Aha. Powiem wam, że całkiem ładny się ten świat stworzył nam.
No właśnie, ja idę zobaczyć, jak to wygląda. Ej, dobra, tylko że problem jest taki, no właśnie, nie mam pojęcia.
A ile wytrzyma twój świat? Było testowane, czy nie?
Nie, tylko sprawdziłem, czy działa i mówię, a będzie spoko. I mówię, a jeszcze podkręcę, żeby to troszkę szybciej wszystko było. I to jest jakby wszystko, co testowałem tutaj. Więc może być tak, że zaraz to jakoś
A!
Oj, oj, coś
Oj!
Co to było?
słyszałem.
Ty. Kto to odpalił jakąś pułapkę?
Ja.
Admiros. A, bo to jesteś w tej...
Siema.
Siema.
Przychodziłem obok tego i to się rozwaliło nagle.
W piaskowym świecie są te takie wybuchacze.
A, chodzi to...
Jezu, jak było blisko.
O, dobra, Mati, widzę, że masz itemy. Słuchajcie, macie tutaj toporki i tarcze. Wyrzucę wam po jednym tym secie.
O, jak miło.
I możemy od razu iść do twierdzy netherowej, która jest tutaj, w sumie przed nami. To jest to. Więc nie powinno być żadnego problemu, tylko że ja potrzebuję... Macie żelazo może?
Mam 9.
No, mamy.
Bo potrzebuję... A nie, dobra, mogę sobie zrobić, nieważne. To nie chcę nic od was. To idźcie już do tego, do twierdzy netherowej.
Dobra.
Ty, ile tam jest złota!
Lawy.
Kurde, dałoby się potradować z tymi... A nie, nie dałoby się potrenować z piglinami.
Ja widzę, wszędzie leżą itemy na ziemi, nie wiem, o co chodzi z tym.
No bo jeżeli jedna struktura respi się na drugiej, to skrzynka jest rozwalana
No.
A, okej.
przy tym. No, więc... No, to jest...
Tu leży tego tak dużo, że to nie da się pozbierać tego.
Ale to są jakieś potrzebne itemy, czy to jest jakiś syf?
No potrzebne.
Zależy. Ja znalazłem shiny tego.
A! Piję.
Co shiny?
Kałamarnicę.
A, <laughs> shiny Dywanów?
A bijemy tych endermanów, bo widzę jednego.
Aha,
Endermanów.
Enderman, Enderman, <laughs> co?
to... <laughs> Ja mówię, jakie dywany, o co ci chodzi? Tak, i może jeżeli uda ci się go zabić, to by było super, jakbyśmy...
To mamusie.
No chyba, no to nie uda mi się.
O, znalazłem blazy.
Dobra, dobra, ja mam 4 już... Czekaj, to już nie potrzebujemy w sumie więcej pałek.
I to się zrespiły normalnie na dworze.
Albo... O! Nie, nie umrę. Dobra, pół serduszka. Łatwo.
Ale ja nie mogę z nimi walczyć, bo ja nie mam broni, bo straciłem.
No to...
Wszędzie leży mnóstwo rzeczy.
No.
Znajdziesz coś na pewno przydatnego.
Właśnie szukam, szukam cały czas, ale...
Ale to... No nie wiem, w strukturach ja bym szukał jakiś.
No.
Najlepsze to są wioski, bo tam w wiosce się respi dużo żelaza i tam chyba też jakieś itemy.
A! Dzięki.
No, gdybyś nie wiedział, to wiesz, jestem tutaj, pomocna dłoń i tak dalej. Mam cztery blaze rody i możecie już bić na przykład endermany, jeżeli gdzieś tam będziecie je widzieli.
Nie.
Aha.
Dobra.
No bo no, są potrzebne nam te endermany, bo już mamy wszystko, żeby iść do twierdzy.
A, dobra.
Ja pierdzielę, bo tu się wszystko pali też, te struktury nad nami.
Jeden wielki chaos się zrobił.
O kurde, bez kitu, no.
No, zobaczcie sobie nad siebie, jaki jest syf.
Weź komendę ten, fire truck,
Wow.
A, że dobra, Game Lure Fire, Fire Tick?
żeby...
Nie, czy... Nie pamiętam, jak to szło. Admiros, idziesz do nas?
Próbuję jakby, ale no nie wiem, gdzie to było za bardzo, bo już.
Hej, chowa. O, jest Admiros, tu, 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 w lewo, w lewo, spójrz. Cofnij się, cofnij się, bo widziałem ciebie.
No.
O, i tu w prawo i do tyłu.
Jak w prawo?
Tu, tu, z tyłu za tobą, z tyłu za tobą. Nie, cofnij się, cofnij się.
<laughs> Jezus Maria.
<laughs> Tu Admiros. No.
A, dobra, tam!
Ej, pigliny cię gonią!
Ej, idą, idą. Nie mogę umrzeć. Dobra, umarłem.
Dobrze, nic się nie stało.
Ale...
Admiros, wal je na łeb.
Piję.
A, bo tu widzę wasze niki. Jakby kusza jeszcze jedna była, to by było spoko. Ty, tylko czy on...
Bo one mnie nie uwaliły na łeb zaraz.
Diamentowy hełm z jednego poleciał, co jest?
Nice.
Dobra.
Dobra.
A, ty wziąłeś diamentowy hełm, okej. Okej, wchodź.
Mogę ci dać diamentową klatę i spodnie.
Są...
Macie jakieś jedzenie? A to daje jedzenie? Czekajcie.
Mam jabłka, mam marchew.
O, daje i tepy.
Ej, Ender!
To ja.
A.
A, <laughs> dobra. Okej, dobra, czas na perełki w takim razie.
<laughs>
Szybko, szybko ogarnąć.
Gdzie ty jesteś?
To, no chodźcie do portalu.
Proszę.
Can sleep only during the thunderstorms or night.
O. No, dobra, dobra, let's go, let's go, wchodzimy.
No dobra, spawn point jest.
Nie wiem, czy tutaj się nie będą struktury respiły, bo w sumie tego,
Jej!
O, jak cicho i spokojnie i nie laguje.
no. No, <laughs> spokojnie.
A tu cyk, struktury się
Struktury, no
O,
respią.
właśnie, nie wiem, czy się respią, czy nie.
44 FPS, kiedy ja to widziałem ostatni raz.
No, troszkę zaczęły już tam spadać. Ale mówię, to powinno być o wiele, wiele, wiele...
O.
Aha, respią się struktury. <laughs> Ej, właśnie się zrespiła nade mną jakaś.
Ej!
Jest problem, jest
Aha!
Jest problem.
problem. No, dobra.
Ej, ale może dzięki temu struktura rozwali
A.
Smoka.
Te kryształy.
No.
A.
Oho.
O, ej, tutaj windykator chyba będzie, Mati.
No nie, nienawidzę go. Masz kilof jeszcze jeden? Albo siekierkę?
Siekierkę mam złotą.
A dobra, mam siekierkę też.
Dobra, musimy się przekopać jakoś. <laughs> To będzie labirynt teraz, żeby się wydostać z tego.
Tu jest, tu jest, tu jest!
Tak?
Szefie.
Jest wyjście? O, jest.
O, tutaj, dobra, też mam wyjście, okej. Widzę, że endermany na kogoś się sfokusowały.
Ty, właśnie nie wiem na kogo, ja nawet nie patrzyłem na niego. Ale wydaje mi się, że mnie goni.
Trzeba wylać wodę, jak macie.
O właśnie, macie wodę?
Nie.
Nie.
Ja pierdzielę, właśnie chciałem kryształ zniszczyć.
I diamentowy hełm.
Ej, słuchajcie, to nie będzie proste. O, bije mnie!
A.
Ile struktur, jak ładnie tutaj.
Spojrzałem na niego przypadkiem. No nie, nie jest ładnie, bo...
O, jest jeden kryształ, ja go rozwalę.
No, spróbujcie się rozdzielić i kryształy zniszczyć.
Tylko teraz tak. Tak, tak. Ten jest najniżej, to skorzystam z okazji.
Okej. O kurde. Niedawno nie strzelałem z kuszy.
Ależ tragedia.
Cyk. Dobra, jeden zniszczony.
Gdzie ma kryształ?
Jeden zniszczyłem.
Nara. Ej, ty bije ten kryształ.
No bije, bije.
No. <laughs> O kurde.
Aha!
No co?
Umieram. Oślepiony zostałem. No nie, no co to ma być?
O Jezus!
<laughs> Twierdza się
Ej.
Spadłem, zrespiło się coś.
zrespiła,
Czemu zostałem oślepiony?
ale... Dobra, drugi kryształ zniszczony. Powtarzam, drugi kryształ zniszczony.
<laughs> A czemu zostałem oślepiony?
No nigdy tak nie było.
Admiros udusił się w ścianie.
<laughs>
Aha, dobra. Mnie myślałem, że Enderman mnie oślepił jakąś mocą.
No, przydusił cię po prostu.
No właśnie tak to wyglądało.
No.
O, dobra, no i ej, jest problem, bo nie wiem, czy te kryształy, one się będą niszczyły i schodzi ten.
Dobra, dobra. Czasu coraz mniej.
Smok ląduje, smok ląduje.
Smok ląduje, no. Znaczy fajnie, ale no...
Idę go bić, idę go bić.
Ja nie wiem, gdzie są kryształy. O, dobra, tam jest kryształ.
Powiem tak, jestem gotów się poświęcić. Mogę niszczyć.
Ogon, ogon, to jego słaby punkt.
Mogę niszczyć swoim ciałem nawet te
Te
Dobra.
kryształy.
kryształy? Ale to wystarczy, że dwa bloki
No.
Fałszywy alarm, smok nie traci HP.
przed sobą zbudujesz, Mati. To nie musisz się poświęcać.
Jak to? Jak to dwa bloki?
No dwa bloki zbudujesz, taką ściankę przed sobą i wystarczy. To nie, wcale nie musisz się poświęcać.
Ale jeszcze raz.
No, bo chodzi ci, że chcesz kryształy niszczyć swoim ciałem, tak? I chcesz przy tym zginąć.
Tak, no. Mogę.
A, okej, dobra, czyli...
A jak nie zginąć?
No, stawiasz przed kryształem dwa bloki.
Na ziemi?
Tak, na ziemi, po prostu taki murek tworzysz.
I walę to na łeb i nie wybuchnę?
I wtedy dostajesz zmniejszoną liczbę obrażeń.
Aha.
Aż zademonstruję to teraz. Cyk.
Ty! Działa!
No, sprytne, no.
Sprytne.
Ło!
12 lat doświadczenia w Minecraft. To...
Ej, tu są te boksy, które wybijają w powietrze.
Ej, bo ja nie widzę, gdzie są jeszcze kryształy przez te wszystkie.
No, ale... Ja też nie... Czy on... Okej, widzę jeden kryształ.
Kurde, nie mogę latać.
Jest tam, widzę. Ale jak się dziwnie zrespił. Trafisz w niego?
Ej, wybijcie mnie w powietrze kryształki.
Cyk.
Uuu, ale snajper. Dobra, trzeba obserwować smoka, gdzie się jeszcze leczy. Dobra, ja widzę, gdzie jest ten kryształ, ale go nie widzę.
Co to jest za dziad latający?
Nie wiem, taki aniołek jakby.
<laughs>
No, ty pierwszy raz takiego w Minecrafcie widzę.
Vex to jest, bardzo irytujący Vex, no, tak się to nazywa.
Vex? Lol, ukradli pomysł z Lola?
Nie, to było wcześniej.
Tak, jasne.
<laughs> No.
Dobra, tu.
Jest, mam ostatni kryształ, poświęcę się. <laughs> Jest, wszystkie kryształy, tak, wszystkie kryształy zostały zniszczone.
Masz? No i pięknie.
Teraz zadajmy mu jakiekolwiek obrażenia, co wy na to? Co, żeby
Tak.
Dobra. A gdzie on jest?
chociaż uderzyć go raz. Nie, już nie musimy go zabić,
Tam jest.
Widzę go.
Biegnę.
tylko no żeby cokolwiek mu zrobić.
Przez wodospad, przez pustynię.
Ale ciężko jest bez lądowania.
No właśnie problem jest taki, że tam, gdzie on powinien lądować, zrespiła się struktura i on teraz ląduje wyżej, tak jakby, albo próbuje wylądować wyżej.
Ej, coś jest nie tak.
Mi się wydaje, że on w ogóle nie ląduje.
Znaczy nie, on krąży tam na środku, bo to już widziałem wcześniej.
No dobra, krąży, ale to krążenie to nie jest lądowanie.
Dobra, strzelam. O kurde. Jest, trafiłem w niego. To...
No, stracił HP trochę.
No, troszkę stracił, także mam jeszcze 3 strzały. Cyk. Okej. Dobra, lecę powoli do niego. Bo dostałem, no dostałem fajną rzecz. O, dobra, jednak smok ląduje. Okej, już wiem, gdzie ląduje. W wodzie ląduje.
Ale...
Jednak będzie się dało mu zadać obrażenia.
O jest, faktycznie, coś tu się kręci.
No, ląduje. Tak, jest tutaj.
Biegnę tam.
Okej!
Jest?
Full rakieta?
Tak, bomba, bomba!
Teraz, teraz!
Nie widzę go!
Nad tobą jest.
No wiem, ale nie mogę mu zadać obrażeń.
Za dużo wody jest.
Jest, biję go.
Palę go!
A, to ty go <laughs> bijesz, okej. Cyk.
Napluł mi na ten, pod nogi.
Dobra, czyli on zlatuje. Czyli jednak da radę go pokonać. Dobra, ląduje, rzeczywiście. To nie jest fałszywy alarm.
To nie są ćwiczenia.
To nie są ćwiczenia, pełna mobilizacja. Z łuku go admiros nie będziesz mógł bić, jak on zleciał, jak coś.
Kurde, to po co ten łuk chciałem robić?
Dobra, biję. Ej.
Uciekł,
Znudziło mu
Czemu tak szybko
uciekł.
się?
uciekł? Co jest?
Ty, on lawa mu nic nie robi, on jest nieśmiertelny na lawę.
No. Dobra, admiros, łuk, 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 łuk.
Dobra, jednak łuk, dobra, to ważne.
No.
Łuk ważne.
Patyki i nici. Ja mam nici, mogę ci rzucić.
Pyk. Ja też mam nici, spokojnie. Tylko nie pamiętam, jak się robiło łuk.
A dużo masz strzał, czy ile?
Nie, no siwy dym.
Ile?
Strzał mam trochę.
A, no, <laughs> to okej.
O, zrobiłem łuk! Ty, znalazłem crafting na łuk.
<laughs> Mamy to.
Zarąbiście, dobra. Cyk,
Już.
Mamy to.
cyk. Mamy to, chłopaki.
Znaczy ja mogę zrobić jeszcze łuk Matiemu, jeżeli masz strzały, żeby się podzielić.
A masz strzały?
No właśnie nie wiem, Admiros powiedział, że ma trochę strzał.
14 mam.
Ile to jest trochę?
14.
A, no to nieźle.
No raz go trafiłem. O, achievemencik za aima dobrego.
<laughs> Mati, chcesz sobie postrzelać z kuszy?
<laughs>
No daj.
No, tylko tak, admiros ci musi dać jeszcze parę strzał. Tu jest.
No ale... No dobra. Proszę.
No musisz...
Połowa, połowa.
Połowa, no.
Nie więcej.
Ja tutaj będę robił za ten,
Sam mam mało.
Dziękuję.
za front, powiedzmy, tej walki.
Więc tak, jak się strzela z kuszy? Prawym naciągasz.
Przytrzymujesz najpierw prawym, bo on musi załadować. Chyba masz załadowaną, więc teraz po prostu piu i strzela.
Tak.
Ląduje, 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 ląduje na pewno teraz. Teraz stówka.
Dobra, ja umieram.
Ze strzał mu nic nie zadacie teraz obrażeń, jak on ląduje.
Tak, sprawdzę.
No. O Jezu, o, dostał Mati. Okej, teraz nie będziesz mu mógł bić już.
Aha.
Dobra. Nie, nie, wydaje mi się...
Walić go!
Bić! Ale mało mu bijemy. Dobra, z miecza?
Dobrze mówiłem, bo ja się dołączyłem teraz.
Dobra. Już prawie.
Jeszcze trochę.
Już, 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 końcówka.
Ej, ta woda się przyda, bo możemy w nią wlatywać w górę.
Dobra. Leci! Nie.
Do końca, do końca!
Do końca!
Dawać!
Kończymy go.
<laughs>
Kończymy go.
Tak?
I...
I?
Kurde, no.
I jest!
Jest!
Nie!
Admiros!
Jest!
Mamy go!
Kasują mi się śmierci!
Nie, nieprawda!
O.
<laughs> Jak to nie?
<laughs>
Już ustaliliśmy.
O, mamy to w końcu.
Ej, ale był taki moment, że wy go nie biliście przez 5 sekund.
Tak, bo ja woda.
Tak, bo ja 3 razy próbowałem i cały czas wpadałem do wody.
No, ta woda.
A, ja myślałem, że to jakieś fory dla mnie, żeby mi nie było przykro.
Ej, chłopaki, to miało być, ja myślałem, że to zajmie z 10 <laughs> minut max. Ja przepraszam.
A ile to wyszło?
Godzina.
Wyszło dokładnie 50 minut teraz.
Prawie. No!
No, więc udało nam się przejść. Jeżeli chcecie więcej, widzowie, wiecie co robić.